Siemano wszystkim, tutaj Polski Gamer siedemnaście i po moim katastroficznym przejściu telepatycznym albo nie telepatycznym, ogólnie już wiecie sytuację z rozdziałem siódmym, więc kontynuujmy z rozdziałem ósmym i już nigdy nie wspominajmy rozdziału siódmego. Black Shadow to cheatująca gnida. Seryjnie ten gnida tak cheatuje z jego boostem. Ale ostatnie dwa wyścigi są łatwiejsze, ponieważ komputer nie jest fałszywy. Ale cóż, tutaj jest lokacja Deathborna. Albo Darth Vadera, go tak sobie nazywam czasami.
I've been waiting for you. Did you bring the champion's belt? Good.
Wiem, co on tam jakieś swoje Grand Prix wygrał. Mówię o Deathbornie teraz.
Falcon, shall I tell you something before you die? Dark and light, the two great forces which make up our universe. These two universal forces are condensed in each of our belts.
Więc okazuje się, że światło i mrok są w tych ich pasach.
Didn't you know?
I kiedy się połączą, ktoś będzie mógł zniszczyć wszechświat.
At the moment when the two forces become one, it's possible to seize that power. Then I can turn this whole galaxy into a pile of ashes in an instant.
Fabuła gry wyścigowej, panie i panowie.
How I've waited for this moment. The world will fall into total darkness.
Not if I can help it. I'll destroy you yet. Let's go!
Więc Deathborn. Nie powiem, że to jest łatwy wyścig, ale jest bardziej uczciwszy niż wyścig w rozdziale siódmym. I na pewno już będzie krytyka taka: o gamer, to czemu kontynuujesz grę na takiej nie mogłeś technicznie przejść? To jest tylko w rzadkich okazjach. Ostatni raz, kiedy tak zrobiłem, to na moi dwa kanały temu na Megamanie X sześć. Plus tak czy siak, nawet że nie mogłem przejść najtrudniejszego wyścigu w całej grze, to mogę skończyć grę pokazując ostatnie dwa poziomy. Nie bądźcie przerażeni tym, że Deathborn jest daleko, ponieważ on tak zawsze jest. Dopiero jak masz boosta, możesz go łatwo ominąć. I w przeciwieństwie do Black Shadowa, który ma nieskończoność boosta z Blood Falconem, to Deathborn nie spamuje aż tak boosta mocno. Ale seryjnie, ja chyba miałem rację, gdzie, kiedy ja mówiłem, że rozdział siódmy przeszedłem tylko szczęściem, a nie skillem. Bo nie mogłem zreplikować zwycięstwa w ogóle. W ogóle też można boost, boostuj sobie jak ci się podoba. Tylko nie na zakrętach ostrych, ponieważ to się kończy kraksą. Ponieważ tutaj jest dużo paneli rechar- recharge'ujących.
Ten zakręt jest frajerski. Na ostatnim okrążeniu jedna pomyłka i Deathborn cię dogoni bardzo szybko. Skupienie jakby co, dlatego cisza jest. Aż takiej ciszy nie będzie w, gra- w Crashu Team Racing. Op, chyba spaprałem już moją sytuację. Albo nie, mogę to jeszcze wygrać, jak wejdę w minę. Albo i nie, pierwsza przegrana z trzech, potem edytuję. Ale jak ja już mówiłem, w przeciwieństwie do Black Shadowa, Deathborna mogę pokonać. I to chyba będzie jedyne F zero, które robię. Wiem, że gra na Game Boy Advance'a jedna jest oparta na anime i ma fabułę, ale szczerze, ten Let's Play chyba będzie wielkim przykładem, czemu nie zrobię więcej. Mina cię może uratować czasami, ponieważ cię przyspiesza, ale jak wejdziesz w parę naraz, to po tobie. Tego zakrętu nie lubię naprawdę. Ten zakręt zawsze za praktycznie on kończy wyścig. Kończy ostatnie okrążenie. Woj, drugi restart. Jeszcze mam jeden restart i potem edytuję ten wyścig.
Szczerze, oryginalnie planowałem anulować ten let's play, bo po nie przejściu Black Shadowa, po moim rage quicie, który zrobiłem. Ale postanowiłem nagrać tą do, grę do końca, ponieważ technicznie mogę pokazać poziomy ostatnie dwa, ponieważ mam je odblokowane, więc aż takiego wielkiego powodu nie mam, żeby kancelować let's play. Gdybym zaczynał od nowego save'u, gdzie muszę przejść wyścig, żeby odblokować te ostatnie dwa wyścigi, to wtedy bym na pewno skancelował let's play. Oczywiście ja nie będę tak często tego robił, że o, będę tchórzył i wstawię coś z internetu. Chyba będę musiał edytować ten, ten wyścig. No, spotkamy się na mecie. I udało się w końcu. Aż tak długo mi to nie zajęło, jak próba z Black Shadowem. Seryjnie ten filmik był prawie dwugodzinny. Ale cóż, ponieważ Deathborn jest głupi, popełni samobójstwo teraz. Zamiast się zatrzymać, spowolnić, to wpadł do lawy. Nagrywam audio? Nagrywam.
The evil forces will never get their hands on this belt. I'll keep winning.
Wiem, czas na rozdział dziewiąty. Będziemy się ścigali z Bogiem. Seryjnie, będziemy się ścigali z Bogiem. Duchy z Kaspera?
We are the creators.
What are you talking <laughs> We created the whole world.
Więc oni stworzyli Deathborna, oni stworzyli świat, czyli że są, czyli są bogami.
Your best creation?
Ale cóż, kapitan Falcon zniszczy Boga.
But why?
To tell you the truth, there are no universal forces.
What? Now you have become the champion of the two Grand Prix.
Więc oni chcą przejąć ciało Falcona.
Come off it. You think you can beat me? No way!
Więc ścigamy się z duchem twórców tej gry. Czyli, że tak naprawdę ostatni wyścig, ostatnia misja to jest tak naprawdę time trial, który pokonam, ponieważ on jest szczerze bardzo łatwy, jak ustawisz sobie kamerę na troszeczkę oddaloną, ponieważ praktycznie ta trasa to jest Rainbow Road. I nie ma żadnych ścian, które cię ochronią przed przepaścią. Tylko death, śmierć. Dwa razy strzałkę na dół dajcie i macie tą kamerę, którą teraz ja mam. Ducha twórców gry można bez boosta pokonać. Największym twoim przeciwnikiem jest ta trasa, ponieważ, jak mówiłem, nie ma ścian. I można łatwo spaść. Kamerę zmieniam, ponieważ ja nie widzę, kiedy są zakręty, kiedy są zakręty na normalnej kamerze. I łatwo spadam. Oryginalnie ten poziom miał się nazywać Rainbow Road, ale ponieważ ta gra jest bardzo mroczna od poprzednich F-Zero, to oni zmienili nazwę na coś tam innego. Więc nic się nie stało, że nie pokonałem Black Shadowa. Ja pokonam Boga! Czyli, że Kapitan Falcon nie jest katolikiem. Szczerze, Kapitan Falcon jest bogiem gier wideo. Tak, internet z niego, z niego zrobi, internet z niego zrobił Boga i dedłem. Pierwszy restart, ale nie wiem, jak mogłem tutaj dednąć. Ale cóż, zagadałem się. Mam nadzieję, że to będzie mój ostatni restart. Ponieważ naprawdę ta trasa jest łatwa. Fail.
Ale z tego, co ja spekuluję, na pewno z tego będą trzy odcinki. Albo w części, sorry, już nie używam odcinków, to nie są odcinki, ponieważ to są let's playe na żywo. Ale że mogłem zrobić ten let's play post commentary, ale cóż, postanowiłem to zrobić na żywo. Dobra, ostatni restart. I szczerze teraz się zamknę. Chcę się skupić tutaj. Ostatnie okrążenie. Mam nadzieję, że to nic nie wykrakam. I koniec F zero, panie i panowie. Pokonaliśmy Boga, więc już nie ma co do roboty.
Więc bogowie, nie wiem, umierają regułą tą, że jak się jakoś inny wygra wyścig, to oni się zabiją. Ale cóż, kapitan Falcon zdejmuje hełm i olewa tą sytuację, jakby to się działo codziennie dla niego. Ale cóż, teraz jest hymn kapitana Falcon, jaki on jest wspaniały i zarąbisty. Jakby, kurde, mieli kościół zbudować dla niego. Ale cóż, to było F-Zero G X. Let's Play nie wyszedł mi fantastycznie, jak sobie spodziewałem, szczególnie z Black, sytuacją Black Shadow. Ale mam nadzieję, że mi za to wybaczycie. Przecież pokonałem Boga. Ale cóż, nie wiem, czy ja mogę wam tak polecić tą gierkę, ponieważ yy, ona nie jest bardzo łatwa. To wymaga dużo refleksów, żeby przejść grę. Seryjnie, speedrunnerzy mają takie triki do tej gierki, że normalnie trzeba być mistrzem tego kontrolera GameCube. Ale przynajmniej mam teraz czystą duszę, że tego let's playa nie muszę anulować. I te taka sytuacja się nie powtórzy. Może, może ta sytuacja się powtórzy z Mega Manem X sześć, X sześć, to wszystko. Może, ponieważ nie wiem, czy... Albo zagram w X sześć na easy, ponieważ jebać X sześć, nienawidzę X sześć i jego przeklętego przedostatniego poziomu. W ogóle co Black Shadow tak telepie łapami i powoduje eksplozję nimi? Wow. Tylko to umiem usłyszeć z wokali. I to jest pokazówka, którą ściągnąłem z internetu. Ponieważ gierka nie ma funkcji obejrzenia pokazówek. Wielka szkoda. O, nie pokażą śmierci Black Shadowa. Że Black Shadow umierał, jakby mu się to podobało, takie a. Szczerze, może sobie kiedyś obejrzę anime F-Zero, ponieważ e, F-Zero e, anime jest oparte na tej grze, postacie z tej gry się pojawiają. Szczególnie Deathborn. I modele postaci i wyglądy pochodzą z tamtej, z tej gry.
Ale cóż, jaki będzie nasz następny let's play? Ja jeszcze sam nie wiem, nie ogłaszam nic, jak już mówiłem wcześniej. Nie chcę mieć sytuacji z Soniciem Adventure. Ale cóż, mam nadzieję, że wam się ten let's play podobał. Tutaj Polski Gamer siedemnaście i ja was żegnam. Adios!